Siemano ludziska, witam was w kolejnym odcinku z FIFA 15 Ultimate Team. Dziś przede mną wyzwanie, w którym zagram najgorszym możliwym składem w FIFA 15 Ultimate Team. Prawie najgorszym, bo kilku zawodników po prostu brakowało na rynku transferowym i musiałem zamienić ich na nieco lepszych o jeden lub też dwa overalla więcej, ale tak poza tym to naprawdę tragicznie wygląda ten zespół. Zacznijmy od bramkarza Richardson, którego statystyki są naprawdę mega, mega dobre. Potem w obronie od lewej Hanlon, który jest najlepszym zawodnikiem w naszej drużynie pod względem zgrania, bo ma aż 10 punktów tego zgrania. Potem 7 ma bramkarz i środkowy obrońca z tempem 64, to jest jeden z najszybszych zawodników w naszej drużynie, obok właśnie O'Hanlona, który ma 71 tempa. Haviland. Potem 49 to Whitehead, 57 tempa, prawa obrona to Al-Shamari, 55 tempa. Zobaczmy również na prawego pomocnika, 48 overalla Wheeler, środkowa pomoc to Rasmussen, środkowa pomoc kolejna, bardziej z lewej strony boiska to Tisdale, który jest najgorszym zawodnikiem razem z Rzemło, którego overall wynosi 40, no coś pięknego, nie wiem jak tak słabym można być, chociaż ten zawodnik jest stosunkowo młody, także kto wie, może rozwinie swoje skrzydła, tym bardziej, że jest graczem Wisły Kraków. Napad to 57 tempa, Gizani oraz Calvert 54 tempa. Jeżeli oni jakimś cudem dobiegną do bramki przeciwnika, to naprawdę będzie już sukces, choć jeden strzał oddany w kierunku bramki z nogi tych obu panów, to będę winszował. Podania 35, 32. Strach podawać, strach strzelać, bo te statystyki po prostu mnie przerażają. No ale dobra, to jest wyzwanie. Jestem ciekaw, jakie kolejne wyzwanie mi rzucicie. Czy to będzie na przykład skład złożony z, nie wiem, najwyższych zawodników, najniższych, nie wiem, nie wiem i jeszcze raz nie wiem. Piszcie swoje propozycje w komentarzach, a ja szykuję się do pierwszego meczu. Łatwo nie będzie. No ale cóż, trzeba dać radę.
No to co? Zobaczmy, z kim przyjdzie nam się zmierzyć. 80 ocena ogólna, zgranie 100% BPL. Szybcy napastnicy, szybkie skrzydła, silna obrona i dobry bramkarz. To się nie może udać. Nie, nie, jeszcze raz nie, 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 po prostu nie. No nie wiem, jak ktoś, kto może grać takim składem, może jeszcze mieć takiego farta, żeby strzelać bramki od słupka. Nie mam po prostu pytań. No i jedna z nielicznych akcji będzie... Ale potężne uderzenie niestety obok bramki. W sumie w bramkę. Tyle, że w jej najgorszą możliwą część, czyli w poprzeczkę. Gol! 37 minuta, łapiemy kontakt. Ten, który nie umie podawać, ten, który nie umie strzelać, udowodnił wszystkim, że jednak 1 na 100 strzałów mu wyjdzie. No i wpakował piłkę do bramki El Gazini 1-2. Czyżby nasz zespół wracał do gry? Oby, oby, bo no nie mogę przegrać z kimś tak słabym. I znów świetne podanie, tym razem do Calverta. Calvert wymanewrował obronę, uderza i to jest gol na 2-2. 42 minuta. Co ten zawodnik w tym momencie porobił? No Joe Hart nawet nie wiedział, gdzie ta piłka leci. Remis 2-2. No i to nazywa się świetny comeback. Ole obrona. No proszę, chyba nasi chłopacy poczuli, że ten mecz można jeszcze wygrać. Świetne podanie. No miało być wypuszczenie kolegi, ale oczywiście nie ma żadnego faulu. To jest parodia numer 1. Parodia numer 2 to będzie pewnie ta bramka, którą zobaczymy za moment. O ile się nie zadrybluje na śmierć. No właśnie to zrobił. Uch.
Świetnie nasz obrońca i świetne wypuszczenie naszego zawodnika. Calvert, czy będzie kolejna bramka? No nie, tym razem postanowił podać i to było chyba najgorsze rozwiązanie z tej sytuacji. Cóż za faul w 45 minucie. Oby nie było żółtej, czerwonej kartki, żółta może być. O, upiekło się nam. No i koniec pierwszej połowy, mamy 2-2. Po dwóch głupich straconych bramkach, no, które wynikały tylko i wyłącznie z tego, iż skład rywala jest o wiele szybszy. Udało nam się odrobić straty jeszcze w pierwszej części tego meczu. Przeważamy w statystykach strzeleckich. No, jeśli chodzi o posiadanie piłki, tutaj nawet jeżeli mam dobry skład, to i tak nigdy nie przykładam do tego większego znaczenia. Najważniejsze jest to, że nie przegrywamy i jeszcze wszystko w tym meczu zdarzyć się może. Świetny odbiór piłki. Zobaczmy, co teraz się wydarzy. Mijamy zawodników rywala, świetne wypuszczenie na lewą flankę Wheelera. Wheeler jest jednym z najszybszych zawodników w tej drużynie. Będzie podawał El Ghazi, nie zmarnuj tego! Zmarnowałeś. Okej, dośrodkowanie Rzemu, najlepszy zawodnik i to było naprawdę dobre dośrodkowanie. No nie, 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 proszę tylko nie to. Bądźmy sobie, powiedzmy sobie szczerze. Nawet najgorszy bramkarz na świecie nigdy nie będzie się zachowywał tak, jak bramkarze w FIFA. 15 przynajmniej. Na bank, na bank! To było... Brawo! Brawo dla arbitra. No cóż. Sędziowie w tej grze naprawdę lubią, a wręcz uwielbiają wypatrzeć wynik tego meczu. Świetny wślizg w piłkę. Nie wiem, gdzie tutaj miał być rzut karny. Wie o tym tylko arbiter. Można mu pogratulować. No ale no zobaczmy, co Richardson zrobi przy obronie tego rzutu karnego. Nie wydaje mi się, aby mógł tutaj cokolwiek zrobić. No i właśnie. Tak też sądziłem, mimo iż rzucił się teoretycznie w dobry róg, jego obrona rzutów karnych pewnie jest na poziomie, nie wiem, 15-25 umiejętności. No i niestety, koniec meczu 2-4. Takim rezultatem kończy się to spotkanie, w którym naprawdę grałem przeciwko strasznie słabemu rywalowi. Ale szybkość tylko i wyłącznie dwóch napastników zadecydowała o tym, że zdobywcą większej ilości goli w tym spotkaniu jest właśnie Nantes US, którego Zawodnik Abden Nahor zdobył aż 3 bramki, pokonując po prostu sprintem całą moją defensywę. No, może gdybym miał lepszych napastników, wyglądałoby to inaczej. Zresztą sami ocencie po statystykach, że one naprawdę były bardzo podobne. No cóż, liczę, że wymyślicie kolejne ciekawe wyzwanie dla mnie. A ja tymczasem żegnam się z wami, no i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!